Największe kłamstwo, jakie nam wmawiają. Wystarczy jedna tabletka, a twoja odporność poszybuje. Odporność to nie suplement z reklamy. To układ, który działa dwadzieścia cztery godziny na siedem dni. Wsparcia od ciebie. Więc dlaczego chorujemy? Nie dlatego, że mamy złą pogodę i wirusy, tylko dlatego, że twoja odporność leży i ćwiczy. Więc czego nam nie mówią w reklamach? Twój stres zjada twoją odporność. Możesz łykać witaminy jakie chcesz, ale jeśli śpisz cztery godziny dziennie i zamartwiasz się o wszystko, to i tak choroby będą do ciebie wracały. Twoje jelita to siedemdziesiąt procent odporności. Właśnie w nich kryje się nasza moc. Ruch i świeże powietrze. Najtańsza tabletka na świecie, która działa. Przestań nabierać się na reklamy, którą mówią, że odporność znajdziesz w aptece. Bo ty musisz się zmienić, aby coś się zmieniło. Pisz w komentarzu odporność, a wyślę ci pięć sposobów na nią. To tyle ode mnie. Jeśli zostaniesz ze mną na dłużej, nauczę cię, jak lepiej zadbać o swoje ciało.